Cześć, witajcie w nowym filmie. Disney wydaje się być najszczęśliwszym miejscem na Ziemi, ale nie jest tajemnicą, że otaczają go również mroczne wydarzenia. Dzisiaj pokażemy Wam 10 najstraszniejszych rzeczy w parkach Disneya, które zostały uchwycone kamerą. Jesteście nowi na tym kanale? Upewnijcie się, że zasubskrybowaliście, kliknęliście w dzwoneczek i zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę. Numer 10. Po wejściu do Disneylandu zobaczycie apartament Firehouse samego Walta Disneya. Plotka głosi, że Walt Disney do dziś nawiedza to miejsce. Był to ulubiony apartament Walta Disneya, w którym często przebywał, a kiedy tam był, zawsze zapalał lampkę w oknie, aby zaznaczyć swoją obecność. Ale nawet po jego śmierci pracownicy Disneya twierdzą, że często widzieli zapaloną lampę w tym samym oknie. Niektórzy członkowie obsady twierdzą nawet, że słyszeli w nocy kroki i dźwięki dochodzące z apartamentu. Najbardziej przerażająca historia została opowiedziana przez sprzątaczkę. Podczas sprzątania pokoju zauważyła, że światło jest włączone, więc je wyłączyła. Kiedy wyszła na zewnątrz, światło znów się paliło, więc weszła, aby wyłączyć światło. I po tym, jak to zrobiła, usłyszała słaby głos mówiący: nadal tu jestem. Numer 9. Na tym filmie widzimy pracownika sprawdzającego atrakcję, gdy nagle widzimy półprzeźroczystą postać siedzącą na jednym z foteli. Historia głosi, że jest to duch pracownika hotelu z atrakcji Tower of Terror. Jednak to nie był jedyny incydent, który miał miejsce na atrakcji Tower of Terror. Pewnego dnia gość nagrywał filmiki z parku, gdy skierował kamerę w stronę szczytu atrakcji i zobaczył stojącą tam przeźroczystą postać. Według kilku osób i samych członków obsady Disneya musiał to być duch boja hotelowego. Historia mówi, że mężczyzna pracował w tym samym miejscu zwanym platformą Delta, gdy nagle bez wyraźnego powodu spadł na ziemię. Nikt nie wie, dlaczego zmarł niespodziewanie, ale jedno jest pewne – nadal nawiedza piętro, na którym kiedyś pracował. Mimo że historia jest przerażająca, personel utrzymuje, że duch jest całkowicie nieszkodliwy i nie krzywdzi ludzi. Numer 8. Nie tylko duchy są przerażające, gdy chodzisz po parku Disneya. Bagna i inne wody wokół Disney World w Orlando na Florydzie są domem dla około 1 250 000 aligatorów. To również dlatego park musiał umieścić znaki tu i tam, aby ostrzec gości, że aligatory mogą być wszędzie. W 2016 roku w parku doszło do wypadku z udziałem aligatora, który odebrał życie młodemu chłopcu. Nabierał on wodę swoim wiaderkiem w Seven Seas Lagoon, nie wiedząc, że w tym samym jeziorze znajduje się aligator. Aby zapobiec powtórzeniu się czegoś takiego, park nie tylko umieścił dodatkowe znaki, ale także skorzystał z pomocy łowców dzikich zwierząt, aby schwytać i usunąć aligatory. Od roku 2021 usunęliby już co najmniej 226 aligatorów. Numer 7.
Space Mountain jest kochany przez wielu ludzi za ekscytującą i jedyną w swoim rodzaju atmosferę. Kryty roller coaster oferuje jazdę rakietą w niezwykle ciemnej jaskini, jednocześnie mijając gwiazdy, konstelacje, planety i inne ciała niebieskie. Ale niewiele osób wie, że w tej atrakcji można również spotkać ducha. Członkowie obsady nazwali ducha Mr. One Way i czasami pojawia się on w jaskini niezauważony. Innym razem, być może gdy ma ochotę na przejażdżkę, nie czeka w jaskini, ale szuka pojedynczego uczestnika i towarzyszy mu podczas przejażdżki, ale co ciekawe, znika przed jej zakończeniem. Dlatego też jego imię brzmi Pan w jedną stronę. Ale według pracowników parku jest jeszcze jeden duch, który nawiedza budynek Space Mountain. Jej imię to Disco Debbie, świecąca zielona dama. Numer 6. Inną ulubioną atrakcją Disneya jest atrakcja Piratów z Karaibów i istnieje wiekowa plotka, że niektóre czaszki i kości widziane w atrakcji są prawdziwymi ludzkimi szczątkami. Członkowie obsady twierdzą również, że atrakcja jest nawiedzana przez ducha o imieniu George. Chociaż Disney twierdzi, że usunął wszystkie ludzkie szczątki z atrakcji, niektórzy twierdzą, że wciąż jest tam ludzka czaszka. Jeśli chodzi o ducha George'a, członkowie obsady mówią, że był on również byłym członkiem obsady, który zmarł na początku lat 70. podczas pracy na planie. Często widzą George'a na monitorach atrakcji, a czasami słyszą kroki i rozmowy telefoniczne w pustym pokoju kontrolnym. Członkowie obsady również witają George'a słowami dzień dobry i życzą mu dobrej nocy, ponieważ jeśli tego nie zrobią, George powoduje zakłócenia w działaniu atrakcji. Numer 5. Latem 1976 roku Disney otworzył swój pierwszy park wodny River Country w Bay Lake na Florydzie. Jednak w 2001 roku, po otwarciu kilku nowych parków wodnych, River Country został tymczasowo zamknięty. Jednak w 2005 roku Disney ogłosił jego stałe zamknięcie, czyniąc go drugim z zaledwie dwóch parków tematycznych, które zostały zamknięte na stałe w historii Disneya. Od tego czasu park nie był utrzymywany i został pozostawiony w stanie rozkładu. Niektórzy twierdzą, że powodem zamknięcia był incydent z sierpnia 1980 roku, kiedy to 11-letni chłopiec zmarł po zarażeniu się rzadką amebą w wodach River Country. Podobno utonął również nastolatek, a kolejny wypadek utonięcia miał miejsce w Bay Cove w 1989 roku. River Country jest opuszczony od 17 lat, ale plotki mówią, że muzyka wciąż czasami gra, a światła zapalają się i gasną. Numer 4. Disneyowi nigdy nie brakuje teorii spiskowych. Jedną z nich jest Club 33. Club 33 jest w rzeczywistości prywatnym klubem znajdującym się w kilku parkach Disneya.
Po raz pierwszy został otwarty w 1967 roku i miał motyw salonu VIP. Nikt nie wie, dlaczego został nazwany 33, ale niektórzy twierdzą, że musi to odnosić się do adresu ulicy klubu lub ilości jego pierwszych sponsorów. Inni twierdzą, że został tak nazwany ze względu na powiązania Walta Disneya z masonerią lub iluminatami. Plotki mówią, że tylko najbardziej elitarni mogli zostać członkami klubu 33. Roczne członkostwo, które po raz pierwszy zostało otwarte na New Orleans Square, kosztuje 12 tysięcy dolarów, nie licząc 25 tysięcy wpisowego. Mówi się również, że istnieje 15-letnia lista oczekujących dla każdego, kto chce dołączyć do klubu. Numer 3. Czy kiedykolwiek słyszeliście, że Disney ma podziemne tunele? Disney nazywa te podziemne przejścia systemem Utilidor. Utilidor to w rzeczywistości skrót od tuneli użytkowych i nie są one tak przerażające, jak mogłoby się wydawać. Kiedy park Disneya na Florydzie był planowany, Walt Disney zorganizował system tuneli, przez które członkowie obsady mogli chodzić do i z ich wyznaczonych stanowisk w ukryciu przed gośćmi. Tunele łączyły się również z garderobami i kawiarnią. Innym dziwnym faktem jest to, że członkowie obsady musieli kiedyś nosić specjalną bieliznę, którą dał im park. Powodem miało być w ten sposób uniknięcie uszkodzenia kostiumów. Dość dziwne, nie sądzicie? Numer 2. Ten kolejny materiał wideo został nakręcony w 2009 roku i był wielokrotnie udostępniany w internecie. Przy okazji jest to jedna z najsłynniejszych obserwacji duchów w parku Disneya. Jak widzimy, po parku przechadza się przeźroczysta postać, która została zarejestrowana przez 4 kamery monitoringu. Historia robi się jednak ciekawsza, ponieważ istnieje plotka, że ta postać to sam Walt Disney dokonujący inspekcji parku. Kamery monitoringu w fascynujący sposób uchwyciły, jak rzekomy duch przechodzi przez bramę i pokonuje drogę przez park. Niektórzy twierdzą, że musiało to być tylko odbicie światła, ale inni twierdzą, że chód jest zbyt precyzyjny, aby być tylko odbiciem. Numer 1. Kiedy kobieta była pewnego dnia w atrakcji Haunted Mansion, zrobiła zdjęcie i kiedy chwilę później je zobaczyła, zobaczyła przerażającego chłopca. Był to mały chłopiec, który wydawał się zerkać z jednego z Doombuggies. Według niej nie mogła sobie przypomnieć małego chłopca, ani nie widziała nikogo w kolejce. Co ciekawe, pracownicy opowiedzieli historię z 1994 roku, kiedy to pewna kobieta zapytała park, czy może rozsypać prochy swojego zmarłego 7-letniego syna w Haunted Mansion, ponieważ była to ulubiona atrakcja jej syna. Disney odrzucił prośbę i zamiast tego dał rodzinie dodatkowy czas przy atrakcji. Jednak według historii kobieta i tak rozrzuciłaby prochy, a według pracowników duch na zdjęciu mógł być tym chłopcem. Wierzcie lub nie, ale to faktycznie częsta prośba gości Disneya o rozrzucenie prochów zmarłej osoby w parku. Czasami goście nawet nie pytają o pozwolenie, a pracownicy łapią ich na gorącym uczynku.
Czy kiedykolwiek byliście w parku Disneya? Dajcie nam znać w komentarzach. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę. Jeśli chcesz zobaczyć więcej filmów, które zrobiliśmy, kliknij w jeden z nich na ekranie lub zajrzyj na kanał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.